Cześć, witamy bardzo serdecznie.
Grzegorz?
I Magdalena. I dzisiaj będziemy kontynuować w temacie tego właśnie, co my sobie odgrywamy nawzajem w związkach. I przede wszystkim dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o tym, co robimy, żeby uciec od samych siebie, żeby tylko nie czuć tego bólu wewnętrznego. I jak to jest ciekawe, że my myślimy, że to jest właśnie gdzieś na zewnątrz, że ktoś z zewnątrz nam coś da.
A wszystko. Niestety wszystko jest w środku. Wszystko jest w nas.
No. I my też w naszej podróży zrobiliśmy takie rzeczy w naszym życiu, które jak gdyby miały być pomocą dla nas, żeby nie czuć tego bólu wewnętrznego. My sobie nawet wtedy nie uświadamialiśmy, że my w ogóle czujemy jakiś ból wewnętrzny, bo jak ja weszłam w związek z Grzegorzem, no to ja myślałam, że to będzie na zasadzie, no on się będzie mną opiekował, ja się będę nim opiekować, będziemy siebie nawzajem szanować, kochać i będzie fajnie. No ale wtedy nie mieliśmy pojęcia o tym, że my wnosimy do tego związku nasze rany.
Czyli to, co, to, co nam pokazano w domu, to, co, to jak nas traktowano, to wszystko przenosimy później na związek.
To jak nas traktowano. Mhm. Mhm. I oczywiście nasi rodzice też przenieśli do swojej relacji i relacji z nami również to, co im zabrakło w ich dzieciństwie. No i tak samo to idzie po prostu pokoleniami, nie? Bo to też trzeba potem popatrzeć na dziadków, na pradziadków i tak dalej.
Dokładnie. Pradziadków. Mhm.
I to szło z pokolenia na pokolenie. I każdy z nas coś czegoś w domu doświadczył. Ja na przykład, tak jak ja się bardzo często czułam, teraz jak z perspektywy czasu mogłam do tego wrócić, to ja się ciągle czułam opuszczona, ja się ciągle czułam niewysłuchana. Ciągle mi brakowało niesamowicie bliskości, takiej naprawdę fizycznej, ciepłej bliskości. Ja tego bardzo potrzebowałam. No i związałam się z facetem, który nie do końca mógł mi to dać.
Bo sam był poraniony, tak samo nie był akceptowany, nie mógł wyrażać swoich emocji, uczuć i był zamknięty w sobie.
No, dokładnie. Mhm. No i ty też przyciągnąłeś mnie, gdzie twoją raną było, że się czułeś gorszy.
Mhm. Tak. Mhm.
No i ja go oczywiście, mimo tego, że bardzo go chciałam kochać, no to co, jak on mi tej miłości nie okazywał, to co ja robiłam? Ja go mieszałam z błotem. Po prostu pokazywałam mu, jaki on jest beznadziejny. Czyli co mu robiłam? Odgrywałam mu jego rany. Okej? I to jest, słuchajcie, to temu się trzeba naprawdę przyjrzeć, dlatego że my zrobimy wszystko, żeby uciec od bólu.
Mhm.
I myśmy też naprawdę porobili dużo sobie krzywd nawzajem przez to, że chcieliśmy uciec. Ja tak bardzo chciałam uciec od tego, jak ja się czułam w związku, że się czułam niekochana, niezauważana, nie miałam okazywanej czułości, miłości, co było związane z tym, że Grzegorz miał swoje uzależnienie, więc nie był w stanie mi tego dać i ja wpadłam w romans.
Dokładnie. Mhm.
Myślałam, że inny facet da mi coś, czego nie daje mi Grzegorz. I co się okazało? Facet potraktował mnie tak samo.
To była powtóreczka z rozrywki. Dlatego mówię o tym, yy, mówimy o tym z naszego doświadczenia, że nic z zewnątrz nam nie da tego, czego my sobie sami nie dajemy.
Mówimy o tym. O tym. Mhm.
Po prostu. I my musimy wrócić do tych małych nas. Nie? Ty do Grzesia, ja do Magdusi.
Dokładnie. Do, do tych chwil ciężkich, traumatycznych dzieciństwa i, i przytulić, wypłakać, przede wszystkim wypłakać ten, ten żal, ten ból.
Mhm. Tak. Mhm.
I wtedy jak wyleczymy te rzeczy w sobie, to jesteśmy otwarci na to, żeby dać tą czystą miłość, empatię, zrozumienie. Dlatego nasz związek zupełnie teraz na innych zasadach wygląda i na innej świadomości.
Tak. I też przez to, że ty wsłuchałeś się w swoje krzywdy, ja się wsłuchałam w swoje krzywdy, to my zaczęliśmy na siebie patrzeć w inny sposób, że ja już przestałam widzieć w Grzegorzu tego agresora, czy tego człowieka, który chce mi zrobić krzywdę.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Ja zaczęłam, ja zobaczyłam, gdzie on został zraniony, gdzie on nie dostał tego, co potrzebował.
No ja też zobaczyłem, że to jak traktowałem Magdę, nie dawałem jej tego, czego, oczek- czego oczekiwała, no to też biorę odpowiedzialność za to, co się stało, bo też w pewnym sensie się przyczyniłem do tego.
Mhm. No i to, co ja też zrobiłam. Mhm.
I też projektowałem, bo to była projekcja. Romans to mi się kojarzy ze zdradą, a tak naprawdę ja siebie sam zdradzałem poprzez uzależnienie, Mm.
Mhm. Mhm.
O, o którym mówię w swoim filmiku.
A ja wtedy też o tym nie wiedziałam. Mhm.
Mhm.
I to jest, ym, dlaczego to jest ważne? Dlatego, że my też w związkach boimy się mówić otwarcie, tak?
Mhm.
Grzegorz się bał mi powiedzieć, że był uzależniony od masturbacji, o czym mówię w swoim filmiku.
Mhm. Mhm.
Ja kompletnie o tym nie wiedziałam. Ja chciałam wierzyć w to, że z nim jest wszystko okej, i ale, ale z drugiej strony, a czemu on mnie tak traktuje? Czemu nie ma seksu? Czemu nie ma bliskości? Czemu nie możemy być blisko siebie?
Mhm.
Czemu nie ma intymności? I ciągle zadawałam te pytania i nie wiedziałam, skąd to się bierze, bo on się bał o tym powiedzieć. Potem ja oczywiście miałam cały swój proces, kiedy ja się bałam przyznać, że zrobiłam skok w bok. Boże, ogromne potępienie, ogromny wstyd, ogromna, ogromna hańba.
Mhm.
Ja się z tym potwornie czułam. Bałam się jemu powiedzieć. W końcu mu powiedziałam, bo to już nie mogło we mnie dłużej siedzieć.
Tak, ale ja byłem na innej świadomości, przyjąłem to. Oczywiście byłem zdenerwowany, wkurzony, ale później jak zacząłem wchodzić w swój proces, to tak powiedziałem wcześniej, że, że po prostu to się wydarzyło dlatego, że ja nie dałem tego, co oczekiwała ode mnie partnerka.
Mhm. Tak, ale też musiałeś się spotkać z tą złością w sobie, nie?
Mhm. Tak, no tak, no tak.
Bo to, co ja tobie zrobiłam, to było znowu powtórka z tego, co miałeś wcześniej.
Mhm.
W poprzednim związku i w domu, gdzie się czułeś zdradzony, nie?
Tak, tak. Mhm. No tak, no tak. Mhm. Mi to też dało do, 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 do myślenia, o zaraz, zaraz, kolejna osoba mi to robi, czyli musi coś być też ze mną nie tak, nie tylko z tą osobą.
Więc... Mhm. Mhm. No.
Czemu ona jest winna temu wszystkiego, temu wszystkiemu.
Tak. Mhm.
Dlatego trzeba naprawdę spojrzeć z, no, z wyższej perspektywy i wziąć odpowiedzialność przede wszystkim za siebie, bo każdy powinien wziąć odpowiedzialność za siebie, a tak naprawdę no to No tak jest.
Mhm. No, no inaczej się nic z tym nie zrobi.
No, no nie.
Tak jak twoje uzależnienie, nie? Ja tyle razy się samą siebie pytam, co jest, czemu nam się nie układa, o co chodzi.
Mm, mm, mm.
On nie chciał mi o tym powiedzieć, no bo jak mógł mi się przyznać, że w ogóle ma jakiś problem, nie?
No facet. No. My mężczyźni boimy się przyznać, że będzie, będziemy uznani za słabszych i, i że nie dajemy sobie z czymś rady, bo facet powinien zawsze sobie dawać radę, no ale niestety są takie sytuacje w życiu, że, że nie ma...
Y- Mhm. Mhm. No i z czym, z czym mnie to skonfrontowało? Mnie to skonfrontowało z tym, że ja znowu miałam wrażenie, że osoba, która jest tak ważna w moim życiu, jest w moim życiu nieobecna, tak?
Mm.
Jest nieobecna. Jest obok mnie, leży w łóżku i nic się nie dzieje, jest nieobecna. I co to było?
Trup. <laughs>
No przecież to było powtórka z tego, jak ja się czułam.
Mm.
Szczególnie w relacji z moją mamą. Oczywiście, że moja mama może powiedzieć, że ona mnie kochała i robiła wszystko dla mnie, ale jak ja to odbierałam? Jak ja to odbierałam, kiedy ona dla mnie była nieobecna?
Mm.
Kiedy ona była w swoim świecie.
Mm.
I naprawdę to jest tak ważne, żeby w to zajrzeć i, i siebie samego w tym wszystkim przytulić, bo dopóki my tego nie zrobimy, to będziemy sobie odgrywać.
Dokładnie.
Yy, I teraz, kiedy na przykład, bo co jest jeszcze ciekawe, właśnie, że wydawałoby się, że te słabości każdej z osób to jak gdyby ją deprymują, to jak gdyby ta osoba przez to jest gorsza. A właśnie nie, właśnie kiedy my możemy sobie nawzajem powiedzieć o swoich słabościach, o tym, czego się sami w sobie wstydzimy, co sami w sobie potępiamy, tak jak Grzegorz, no potępiał mnie za to na przykład, że ja byłam agresywna, tak, że rzucałam talerzami, że się wkurzałam.
Mm. Dokładnie. O swoich historiach. Mm. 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 No tak.
Teraz już tak nie ma i przez to ja też nie muszę tego robić, bo on widzi na przykład, że coś mnie porusza, ale on też widzi dlaczego, jaką ja potrzebę w tym momencie mam, co jest istotne dla mnie w tym momencie, nie?
Mhm.
A kiedyś to było wszystko na zasadzie reakcji. Myśmy tylko widzieli powierzchnię.
Dokładnie. No, my, mi też, mi też pokazywałaś to coś, co ja przeżyłem w dzieciństwie i też od tego uciekałem.
No, nie widzieliśmy tego, co jest pod spodem. Uff.
Czy te rzucanie talerzami, czy coś, to ja się zachowałem jak dziecko, chowałem się po prostu tak, jak to było w moim domu i, i nie zmierzyłem się z tym, do, dopóki nie wszedłem w ten głęboki proces i zobaczyłem czarno na białym, że naprawdę to, co przeżyłem w dzieciństwie, dokładnie przeniosłem na, na, na życie dorosłe.
No. Mhm. Tak. Mhm. I teraz to nie chodzi... Tak, i teraz to nie chodzi o to, że my teraz zwalamy wszystko na dzieciństwo, że to aha, to to jest wina naszych rodziców, że my tak się e, zachowywaliśmy, że się pokrzywdziliśmy nawzajem, że przez to tak dzieci traktowaliśmy.
Mhm. Nie.
Nie, to nie jest e, zrzucanie winy. Po prostu, no, jeśli to jest przekazywane z pokolenia na pokolenie, no to ktoś w końcu musi się wziąć do roboty, zajrzeć w to, bo to nie chodzi o to, że masz teraz nazwać swoich rodziców, że to są najgorsi ludzie w świecie.
Nie. <laughs> Musi to dowód. I oskarżać ich. Nie. Nie.
Nie. Tylko po prostu to, co oni tobie zrobili, to, co to w tobie wywołuje, tak, bo robili to nieświadomie bardzo często, no to my się musimy z tym zmierzyć, bo to nie jest nasza wina, że nam to wszystko wrzucili, ale to jest nasza odpowiedzialność, coś z tym zrobić, bo jak my z tym nic nie zrobimy, przekażemy to naszym dzieciom.
Nieświadomie. Mhm. No.
Bo w czym się wychowywały nasze dzieci, jak myśmy się kłócili, jak, jak ja zdradzałam, jak on y, był w uzależnieniu.
Mm. Mm. No. To jest jaka energia?
Przecież tam nie było w ogóle miłości, żadnego zrozumienia, niczego.
No nic. No nic.
No.
No.
Także tak.
Gra, tylko gra. Gra pozorów.
O Jezu, a tą grę pozorom to każdy z nas miał w domu. Trzeba było przed całym światem udawać, że wszystko jest okej, nikomu nic nie mówić, co się w domu dzieje.
Dokładnie, nawet wy też. Mm.
W ogóle ile tematów tabu. Przecież alkoholizm to jest jeden, jeden wielki temat tabu.
Mhm.
O tym się w ogóle nie mówi, z nikim się nie rozmawia.
Dokładnie. Albo przemoc. Przemoc w rodzinie.
No, czy przemoc, dokładnie.
Przemoc w rodzinie.
Nie wolno nam było nigdy o tym mówić, nie wolno było się w ogóle do tego przyznawać. Trzeba było grać e, idealną rodzinę.
Zadowolonych, uśmiechniętych i...
I ile można wytrzymywać w czymś takim? Ja bardzo często słyszę od osób, y, gdzie był alkohol w domu, że mają problemy z agresją. No tak, no bo jak się czuje dziecko, które musi udawać? Jak się czuje dziecko, które mu się kłamie w żywe oczy?
Mm.
No oczywiście, że się wkurw w nim pojawia. No przecież ile można y, znosić kłamstw, oszukiwania i wmawiania, że to z tobą jest problem.
Dokładnie. Znosić.
Bo ilu z nas się tego nasłuchało, nie?
No tak, no tak. To ty, to ty masz zły charakter, ty się tak zachowujesz.
To z tobą, że się to z tobą jest problem. Tak.
Czemu się tak zachowujesz?
Jakiego my mamy pecha, że mamy takiego syna, nie?
No dokładnie. <laughs> Wstyd mi przynosisz.
<laughs> Ja też się tego nasłuchałam.
A nikt, <laughs> a nikt nie popatrzył, jak, jak ten...
Skąd się brała ta reakcja?
No właśnie, jak ten ktoś traktował to dziecko. To dziecko po prostu odre-, odreagowywało to, co przeżywało w domu.
Mhm. Tak.
I pokazywało szeroko, szeroko i jak umiało tylko.
No. Tak.
Ale to nie było zauważone, bo...
I my to odgrywaliśmy. I potem co?
No, no dokładnie.
On uciekł w uzależnienie, w masturbację, żeby nie czuć tego, co czuje, a ja co?
Tak?
Uciekłam sobie w romansik, żeby co poczuć? Żeby co poczuć?
Decyzja. Miłość.
Miłość, ciepło, że ktoś dla mnie jest.
Mm.
I co dostałam? Plaskacza w papę, nie? Bo przecież to samo mi odegrał ten facet, że jestem epizodzikiem w jego życiu. Dlatego ja ciągle będę do tego wracać.
Mhm.
Nie wystarczy po prostu sobie wyjść, odejść.
Mhm.
Trzeba to naprawdę, no...
Zmienić partnera czy coś takiego. No tak. No.
Trzeba naprawdę to w sobie uzdrowić, bo inaczej się to będzie powtarzało na różnych płaszczyznach.
I życie będzie wam to pokazywało. W, in, w taki czy inny sposób.
Mhm. Tak.
Bo nawet jak my byśmy się rozeszli, no, nie wykonali, nie wykonali pracy, przyciągnęlibyśmy podobne osoby.
Nie wykonali pracy?
Podobne osoby i dalej schemat by się powtórzył.
No. A tak w ogóle właśnie mogliśmy nad tym przejść.
Dokładnie.
I, i to była też naprawdę dla nas y, taka niesamowita też lekcja od życia, że właśnie jak się spotkasz y, z tą krzywdą w sobie, to potrafisz wysłuchać tą drugą osobę, bo jak mi się w końcu Grzegorz zwierzył z tego uzależnienia, ja nie miałam do niego żadnych pretensji.
Mhm. No właśnie. Mhm. Mhm.
Ja po prostu zobaczyłam w nim to skrzywdzone dziecko.
No.
Ile, co on musiał w swoim życiu przeżywać i, i do czego to doprowadziło w nim i jaki sprytny sposób, tak?
Mhm. Mhm.
Że nie poszedł w alkoholizm, który jest widoczny, czy w gry komputerowe, czy w coś.
No nie mogłem pójść, przepraszam. No nie mogłem pójść, bo miałem w domu przykład alkoholizmu, czyli wyparłem całkiem ten, że ja nie będę pił alkoholu, ja nie będę nic robił, no nie będę taki jak ten czy tamten i dlatego poszedłem w inne uzależnienie.
Hmm. Nie będziesz taki, no. Mhm. I, i, I to było dla niego strasznie trudne, że jak ty w ogóle się zorientowałeś, że w ogóle jest uzależniony.
No. Mm. No jak ja się zorientowałem, że to jest w ogóle uzależnienie, bo to naprawdę trzeba być świadomym, ale tak jak mówię, przebudzałem się powoli, już mi się zmieniało w mojej świadomości dość dużo I, i zobaczyłem, no halo, halo, dość często to robisz, już masz tyle lat i coś jest nie...
No. Mhm. I zachowujesz się jak nastolatek, nie?
I, i zachowujesz się jak nastolatek i, i są pewne emocje i, i zauważyłem, kiedy to się powtarza, że jakaś jest sytuacja stresowa, czy coś mi się przypomina.
Mhm. Mm.
No i, i tak, tak wybrnąłem z tego, a jeszcze byłem narcystą, to już w ogóle bardzo ciężko mi było wyjść z tego wszystkiego, no bo narcysta to jest y, osoba, która y, jest, y, ma niską świadomość, nie?
Mm. Tak.
No jest raniona.
No i też obwinia wszystkich dookoła, a nie spojrzy, gdzie on jest też, przyczynia się do tego, nie?
Mm, dokładnie. No właśnie, no bo, musi, no, no bo nie ma tego, nie ma te, tego mechanizmu, żeby zajrzeć w siebie, tylko oskarża wszystkich, że to jak się czuje, to jest wina żony, tego pan, y, szefa na przykład, czy, czy całego świata.
Mhm. Mhm. Tak.
No.
No, także no, to, co mi na przykład najbardziej pomogło w mojej podróży, to, to było właśnie skontaktowanie się z tymi ranami z dzieciństwa. Dlatego, że jak ja y, zaczęłam cały rozwój duchowy, to ja poszłam bardzo, bardzo mocno y, w taką pracę z umysłem, z wychodzeniem ponad pewne, y, ponad dualność, ponad podziały.
Mm. Mhm.
I to też ma swoje miejsce. Tylko że dlaczego ja tego używałam? Bo to trzeba zawsze zadać pytanie, do czego my to używamy? Ja tego używałam nieświadomie do tego, żeby nie czuć, żeby być odciętą od ciała, żeby nie wracać do tych traum z dzieciństwa.
Mm.
Ja wręcz wyśmiewałam moje ego. Ja chciałam się pozbyć mojego ego.
Mm.
Ja chciałam po prostu... Co ja robiłam? To samo, co mi wcześniej robili rodzice. Ja po prostu do samej siebie mówiłam, przestań się tak zachowywać, jak ty się zachowujesz.
Mm.
I mimo że piękny proces Byron Katie, ja go momentami użyłam bardzo mocno przeciwko sobie. Dlaczego? Dlatego, że ja miałam wtedy nieuzdrowione traumy z dzieciństwa. I dopiero jak ja weszłam w to ciemne, czarne, cholernie trudne i niemiłe. I to w to trzeba zajrzeć. Bez tego nie ma prawdziwego przebudzenia.
Niestety, trzeba, trzeba. Mhm.
Nie ma, dlatego że my jesteśmy duchem i ciałem. W nas się łączy, w człowieku, w jego jaźni łączy się duch i ciało. O tym bardzo pięknie pisze Farida na swoim blogu ciemna noc kropka p l.
Mhm.
I dla nas to jest...
Bardzo, bardzo. Dla...
My teraz, jak właśnie czytaliśmy artykuły jej, to bardzo dużo nam się wyklarowało, wyjaśniło, jaki proces przeszliśmy.
Tak, tak. To wi- otworzy, wyklarowało. I widzimy, gdzie jesteśmy, na jakim poziomie.
Tak, i, i naprawdę bez integracji tej ciemnej strony, tego, co tam siedzi, bo tam są pewne dary. I słuchajcie, no w naszej kulturze się przyjęło, że mówi się tylko o tym, co jest przyjemne, tylko o tym, co jest miłe, tylko o tym, co jest jasne, tylko miłość, miłość, miłość.
Mhm, mhm.
Nie, słuchajcie, trzeba zajrzeć w to największe, w te największe bagno, dlatego że nigdy nie będziemy pełni, jeśli będziemy mieć tylko jedną, jest jedną jasną stronę.
Mhm. Dokładnie. No, mamy, jak każdy z nas ma jasną i ciemną stronę i, i, i życie, ży-, życie jest dobre i złe i są, no, jest balans, jest balans.
No. Mhm. Tak. I trzeba to zintegrować. A przede wszystkim właśnie Jak ty zaczynasz wchodzić w swoją ciemną stronę, przestajesz się bać ciemnej strony w swoim partnerze, tak?
No tak, no tak. No.
Ja byłam w stanie zrozumieć Grzegorza, ale nie zrozumieć na poziomie mentalnym.
Mhm.
Ja to poczułam w moim sercu, ja nie miałam do niego pretensji ani żalu.
No tylko dlatego, że ty zajrzałaś w siebie, dlatego, dokładnie.
Tak, tak, bo inaczej ja bym nie była w stanie tego dla ciebie zrobić.
Mhm. No nie, no nie.
Przecież jak ja bym była na starej świadomości, to bym powiedziała, aha, widzisz, to wszystko twoja wina, tak, teraz ja rozumiem, wszystko przez ciebie, nie?
No, no.
Ja bym po prostu miała na dzień dobry wymówkę.
No.
On mi to zrobił.
No ja też, ja też bym ci nie, nie wybaczył i też bym nie zrozumiał twoich romansów czy coś takiego, gdybym nie zajrzał z tej większej perspektywy i, i wziął odpowiedzialność za siebie też.
No. Tak. Z tej wyższej perspektywy i z tej niższej perspektywy tego dziecka, bo on też się musiał spotkać z tym, jak on się poczuł, że ja to zrobiłam.
Wyższej, niższej. Mm. Mm. Mm.
Tak jak ja musiałam wejść w kontekst z tym, tak, jak ja się czułam, nie?
Mm. Co mi to przypomniało? Mm. Mm.
Że ty byłeś zajęty sobą, zaaferowany sobą i nawet mi nie powiedziałeś, o co chodzi.
No. No. Mhm.
Ja się w tym wszystkim gubiłam, nie?
No. No.
Także słuchajcie, no nie ma przypadków, naprawdę nie ma przypadków. To nie jest tak, że trafiają nam się cholery w życiu i, i po prostu tylko na nich zwalić winę. No gdzieś my razem wspólnie klikamy z tymi ranami i, i dopóki my tego nie zobaczymy, dopóki się z tym w sobie nie spotkamy, no to będziemy projektować.
To będzie ciężko. No.
No, będziemy projektować i po owocach to zawsze poznacie, tak? Tak jak ja jak zaczęłam uzdrawianie matczynej rany, bo dla mnie przełomem, przełomem było uzdrowienie w sobie relacji z mamą. Nie z moją fizyczną mamą, że jej miałam teraz nie wiadomo co wyrzucać i mówić.
Jasne.
Ja musiałam usiąść w swoim domu, spotkać się z tym wszystkim, jaką ja krzywdę doświadczyłam. Oczywiście, że moja mama może powiedzieć, że ona nie chciała mnie skrzywdzić. Ja w to wierzę.
Mhm.
Ale naprawdę musimy się skupić na sobie.
Dokładnie. Jak myśmy to czuli, jak, co, co myśmy przeżywali.
Yy, tak.
Wiadomo, że rodzice będą mówić tak czy inaczej, ale to jest nieważne.
Podstawa.
Ważne jest to, jak ty się z tym czułeś, jak, jak to, jak to na ciebie reaguje, wpłynęło, no jak to na ciebie wpłynęło.
Mhm. Mhm. Wpłynęło, nie?
No.
No, jest to bardzo ważne, także y, jest dużo takich pułapek, nie? W rozwoju osobistym, w rozwoju duchowym.
Mm.
Jest taki moment, kiedy właśnie przychodzimy do takiego y, poziomu czy stadium, kiedy musimy zajrzeć w to ciemne, musimy zajrzeć w to przykre.
Mhm.
Nie po to, żeby siebie znowu odrzucać, żeby siebie karcić, żeby siebie źle czymś, nie wiem, obrzucać, potępiać.
Mm.
Słuchajcie, to jest właśnie to przemienienie w naszym sercu. Jak ja przestałam siebie potępiać, to ludzie przestają mnie potępiać. Oczywiście, że będą osoby, które przyjdą z taką świadomością, jaką mają i popatrzą na mnie i powiedzą, nie, bo ty jesteś zła, bo ty jesteś taka, no bo będą na mnie projektować.
Dokładnie.
Tak samo na Grzegorza będą projektować.
Dokładnie.
My mamy do tej pory osoby w naszym, w naszej rodzinie czy, czy w otoczeniu, którzy nie są w stanie nas w tym momencie zrozumieć.
No nie są.
No bo po prostu są na innej świadomości.
Są gdzie indziej. Mhm.
Ja też jeszcze ileś lat temu nie byłam tam, gdzie jestem dzisiaj i, i nie byłabym w stanie na przykład Grzegorza zrozumieć, tak?
No. Ja też na przykład przez ten proces, który przeszedłem, rozumiem rodziców, którzy wychodzili z pozycji ofiary i osoby zranionej, dlatego, da, dlatego już postępowali ze mną tak, tak
No. No. Tak. Mhm.
Tak.
tak, a nie w inny sposób.
Co nie znaczy, że właśnie pozwoli nadal się źle traktować.
No, no. No teraz już nie.
Właśnie trzeba postawić granice i to postawienie granic jest bardzo ważne, dlatego że my się często nauczyliśmy w relacjach z rodzicami, że my nie mamy granic.
Dokładnie. <laughs>
My byliśmy ich własnością, my byliśmy, my musieliśmy robić rzeczy tak, żeby im to pasowało, żeby pasowało do ich wizerunku.
Dokładnie. Dokładnie.
Nie wolno nam się było postawić. Jak się próbowaliśmy postawić, to byliśmy krytykowani.
No nic. Dokładnie.
Nie? Tak jak ty ostatnio powiedziałeś fajnie, to jest ciekawe, że rodzice na przykład mówią, a ty jak byłeś dziecko, to byłeś...
Dokładnie. No, a to zły charakter, miałeś to i tamto, a my teraz nie możemy powiedzieć, jak myśmy się z tym czuli, nie?
No albo że na przykład powiedzieć, no a ty mamo wiesz, jak ty się zachowywałaś?
No. No właśnie, <laughs> no.
Nie? Czemu to nie działa w dwie strony? Czemu to nie działa w dwie strony? Rodzice mogą powiedzieć, a ty to byłeś uparty, a ty to byłeś zły.
No dokładnie.
Ale my nie możemy powiedzieć w drugą stronę, a ty wiesz mamo, co ty robiłaś, albo ty wiesz tato, co ty robiłeś?
No. Albo jak ja się czułem, jak robiłeś to czy tamto.
No. Także słuchajcie, jak... Ym... Jak macie problemy teraz w relacjach, czy w związkach, czy, czy to w przyjaźniach, czy to z szefem, czy to z mężem, czy to z żoną, to przede wszystkim zauważcie, jak się w tej relacji czujecie i co wam to przypomina, ok?
Mm. Mhm. I co wam to przypomina? Mhm.
Kto was tak traktował, kto w was wywoływał te emocje. I naprawdę do tego trzeba wrócić, bo nie reaguje w was ten dorosły człowiek, reaguje w was to malutkie dziecko.
Mhm.
I to dziecko trzeba w sobie przytulić, trzeba do niego iść, trzeba z nim porozmawiać, trzeba z nim posiedzieć.
Tak.
Czyli co zrobić? Zamo- tak.
Wysłuchać je, zamodelować mu to, czego nie mieliśmy w dzieciństwie.
Właśnie. Dać mu nowy wzorzec. Bo my w domach dostaliśmy pewien wzorzec, tak?
Tak.
Pamiętajmy o tych też, w jakich czasach żyliśmy.
Mhm.
Matki szły do pracy, to było to pokolenie, kiedy dzieciakom się dawało butelkę, matka do pracy, dzieciak leżał w łóżeczku, czy z jakąś obcą babą było.
Mhm.
I nie było tego, tego momentu, tego powstania więzi, bliskości.
Bliskości. Mhm. Mhm.
Matki były wykończone, zmęczone, źle traktowane, okropnie traktowane, nie miały wsparcia.
No ojcowie tak samo musieli pracować. Mm.
Facet nieraz pił, czy bił, czy nie wiadomo co robił. Więc one same nie miały wsparcia, ani od swoich matek, które też waliły ich po głowie, nie?
To jak mogły dać swoim dzieciom? No to, no.
To jeszcze od męża nie miały wsparcia, więc to się wszystko rzucało na dzieci. Ale teraz nie chodzi o to, żeby rodziców tłumaczyć, tylko jak myśmy się w tym czuli.
Nie, nie, nie.
Bo jak my do tego nie wrócimy, jak my z tym nie pobędziemy, to przekazujemy to po prostu swoim dzieciom. Taki świat, taki, takich ludzi nam świat przysyła.
Dokładnie. No myśmy nawet to zauważyli, że z Ignasiem nie, nie daliśmy mu tej, tej bliskości, tego co na początku.
Na początku, taki jak on potrzebował, no.
No właśnie. No.
I, i to po prostu wychodzi i my teraz musimy do tego wracać.
Mhm. I teraz mu chcemy dać to, czego mu nie daliśmy przez te pierwsze lata.
Mhm. On już w tej chwili ma dziesięć lat i on pracuje ze swoim dzieckiem wewnętrznym, tak? Jego pewne rzeczy pobudzają w życiu i jak ja go wtedy pytam, Ignasiu, a jak to cię pobudza, to ile to coś ma lat?
Mhm.
Ile ten mały Ignaś ma lat, który jest teraz pobudzony? On mówi, no dwa, trzy, to jest to jak się Tosia urodziła, wszyscy się nią zajęli.
Mhm.
I on to mówi po raz setny. No i co z tego? I niech sobie mówi nawet po tysięczny.
Tak.
Siadamy i wysłuchujemy i mówimy, jesteśmy teraz przy tobie.
Mhm.
Bo to jest jedyne, co możemy zrobić. Teraz mu pokazać, teraz zamodelować, że jest kochany.
Tak.
I też musimy to zrobić dla samych siebie. Dać ten nowy wzorzec, nie?
Dokładnie. Mhm.
I, i wtedy przestajemy chodzić jak ci desperaci po świecie. Ty mi daj, ty mi daj, ty mi musisz to dać!
I szukać. Tak, ty mi to dasz.
Czemu ty mi nie dajesz?
Auto, auto sobie kupię fajne, to, to auto mi to coś da, albo kupię sobie jakieś buty eleganckie, albo torebkę.
<laughs> No. No. Pretensje, nie? Takie się ma, o, daj mi, daj mi.
No.
Pamiętajcie też tak, że ja też słyszałam ostatnio bardzo ciekawą wypowiedź w jednym z, z warsztatów na YouTubie. To była Ewa Cymen.
Mhm.
Jak się ta pani nazywa? Już nie pamiętam.
No nie wiem, ja też nie.
Yy, I ona powiedziała taką ważną rzecz, że tak jak ci świat traktuje, tak ci traktowała matka.
Tak cię traktuję. A. Mhm.
No.
No ciekawe.
Czyli tak tego doświadczałeś, nie?
Mhm.
I my mamy w naszej kulturze to idealizowanie, yy, że trzeba szanować ojca swego i matkę swoją.
I zaprzeczanie, nie?
Ja tak, nieraz o tym mówiłam w filmikach i oczywiście, że my tych rodziców szanujemy, ale jeśli my nie zajrzymy w prawdę tej relacji, nie przyjmiemy rodziców takimi, jakimi naprawdę są, to nie znaczy, że my mamy ich takich tolerować.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
To nie o to chodzi.
Nie, nie.
Tylko mamy wreszcie zobaczyć, kim oni naprawdę są i dać sobie to, czego zabrakło. I to jest do zrobienia.
No jest, my jesteśmy przykładem.
Jak my zrobiliśmy to naprawdę?
Nie wiem. Znaczy, na, na, znaczy ja wiem, myśmy to zrobili.
Każdy może to zrobić.
Po prostu nasze dusze tak wybrały i tyle. I tak, dokładnie.
No.
To jest tylko jedna odpowiedź na to.
Bo my sobie kliknęliśmy po prostu jak puzelki. Tak, puzelki.
Dokładnie. Najpierw żeśmy się poranili, pokazali swoje rany.
No. Do piekła się zaciągnęli.
Dokładnie. Umarło nasze stare małżeństwo.
No.
Teraz już nie, za-, nie nazywamy nasz związek małżeństwem, tylko mm, relacją.
Relacją, nie?
Relacją, dokładnie.
Relacją, towarzyszeniem. Teraz my tak naprawdę sobie towarzyszymy, nie?
Towarzyszeniem. Tak.
Wspieramy siebie nawzajem w tym.
Tak. Tak.
Także słuchajcie, naprawdę jest to do zrobienia i, i my jesteśmy żywym przykładem na to, że da się.
Mhm.
Tylko naprawdę trzeba wrócić do perspektywy dziecka, e, zobaczyć właśnie oczami dziecka, jak ono tego doświadczało.
Mhm.
I, i macie w tym różne narzędzia, bo są piękne książki, tylko trzeba wykonywać ćwiczenia z tych książek, nie?
Mhm. Dokładnie, tak.
Możecie używać też opukiwania. Grzegorz, przecież ty przede wszystkim opukiwanie używałeś, nie?
Ja tak. Mhm. Tak. Opukiwania, a później przytulanie dziecka wewnętrznego.
Mhm.
Myślę, że, że zrobię jakiś filmik na temat mojego procesu.
Mhm.
Ale to spokojnie.
No bo ty to praktycznie zrobiłeś sam przecież, bez żadnych y, sesji.
No sam, no sam, ale miałem duże wsparcie twoje, bardzo duże wsparcie twoje. Myślę, że byłoby bardzo ciężko. Musiałbym znaleźć wsparcie gdzie indziej.
Mm.
A tak to przez to, że ty jesteś, dokładnie, bo przeszłaś przez swoje, e, swoje rany, swoje, swoje uleczenie siebie, no to potrafiłaś mnie zrozumieć.
No. No byłam w stanie cię wysłuchać. Mhm. Mhm.
Jak ja wracałem, coś mi się tam pojawiało, wracałem, Ze swojej, ze swojego przepracowania i ci opowiadałem, że to przeżywam, to przeżywam.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i ty mnie wysłucha-, wysłuchiwałaś, dawałaś mi empatię.
No ja już ci umiałam wtedy tę empatię dać, wtedy już umiałam, nie?
No, no, dokładnie.
Bo byłam po swoim procesie, a wcześniej to...
Choć, choć ja też na początku też, jak ty przechodziłeś ten mm, uleczenie matczynej rany, bo też czytałem, to też ci dałem dużo, bo też już, już, już zacząłem się ten przebudzać powoli.
Tak, też mi dałeś dużo wsparcia wtedy, bardzo dużo, no. Mhm. Właściwie to ty wtedy bardzo stałeś za mną, nie?
No.
I, i ja ci wtedy powiedziałam, że potrzebuję czasu dla siebie, że potrzebuję teraz zająć się sobą, że czy możesz mi z dziećmi bardziej pomóc, nie?
No. Tak, ale, ale dlaczego dałem Magdzie wsparcie?
Mhm.
No bo Magda, jak robiła ten proces, to udostępniała mi posty, które mogłem czytać, nie?
Tak, posty, bo ja robiłam, bo, żeby było jasne, ja robiłam taki kurs Uzdrawianie matczynej rany Bethany Webster.
No i ja sobie... Mm, mm, mm. Mhm. Mhm.
I ja robiłam kurs, a ona oprócz tego też miała dużo bardzo fajnych artykułów na blogu. Ja te artykuły wysyłałam Grzegorzowi, żeby wiedział też, przez jaki proces ja przechodzę.
No, a ja sobie czytałem te artykuły i przez to, że je czytałem, to rozumiałem, przez co przechodzi Magda, no ale te artykuły <laughs> też obudziły coś we mnie i u mnie się odpalał jakiś proces.
No.
Dlatego y, taka, nie wiem, taka prośba czy, czy sugestia dla mężczyzn, którzy widzą, że kobiety przechodzą przez jakiś proces, czy chcą się zająć y, swoim, y, swoim rozwojem, żeby też zajrzeli i zobaczyli, przez co ona przechodzi, czemu i, da, i dać wsparcie, żeby mogli wspierać dokładnie.
Sugestia? Żeby mogli wspierać tą kobietę, nie? No i też odwrotnie, jeśli to facet przechodzi, to żeby też jemu pozwolić.
Mhm, dokładnie. Nawzajem. Mhm.
I to jest chyba najpiękniejsze, co możemy dla siebie zrobić. Jeśli nie macie partnera, który może was wesprzeć, to na pewno macie przynajmniej chociaż jedną osobę w życiu, która gdzieś was wspiera, czy jakiegoś przyjaciela.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak nie, to poszukajcie terapeuty, który może was w tym wspierać, bo naprawdę wsparcie w tym procesie jest bardzo ważne, bardzo ważne.
Mhm. Jest bardzo ważne. Mhm.
To, co ty mówisz, to jest fakt, że jak ty przechodziłeś, nie, z tej rzeki, czy coś rozmawiałeś ze mną, jest bardzo ważne, żeby wysłuchał was ktoś, kto nie będzie was oceniał, kto nie będzie wam mówił, a weź już przestań, to jest w przeszłości, co ty to ciągle rozdrapujesz.
Tak. Mhm. Tak. Rzeki. Mhm. Mhm. Dokładnie. Dokładnie.
Nie. Ja też y, miałam niesamowite wsparcie y, w postaci mojej przyjaciółki, pozdrawiam cię, Justyna.
Mhm. <laughs>
Y, Zwaniałyśmy się od czasu do czasu i naprawdę dla mnie to było niesamowite, bo była osoba żywa w moim życiu, która mi mówiła, Magda, masz prawo tak się czuć.
Dokładnie.
Także słuchajcie, no zadbajcie o siebie, naprawdę zadbajcie o siebie i jakkolwiek egoistycznie to brzmi, my naprawdę musimy zająć się sobą i od nas samych zacząć, inaczej nie mamy nic do dania światu.
Dokładnie.
Także słuchajcie, no tak, taki zdrowy egoizm, trzeba, trzeba do niego wrócić, nie?
I nikt nic, nikt i nic za nas tego nie zrobi. Tak. Mhm. Mhm.
Także słuchajcie, no jest to do zrobienia, nie?
Tak jest.
No, pozdrawiamy Was bardzo ciepło, przytulamy.
Pozdrawiam Was serdecznie.
Jeszcze coś chcesz na koniec powiedzieć?
No.
<laughs>
Nie, myślę, że nie. <laughs> Dziękuję wszystkim.
No, pozdrawiamy Was. Pa, pa.
Cześć. Pa.
Hej.